Miał w sobie świeżość autor tego zdjęcia, zamieszczonego w magazynie Ilustracja Polska z czerwca 1935 roku. Opublikował je jako ilustrację do wiersza, a jakością zdjęcia przykrył szczęśliwie przeciętność tych paru strof. Chociaż jest wiosna, to tytuł, bo jest w człowieku ta wieczna tęsknota za czymś, co może nigdy się nie ziści, za cieniem, złudą, pękiem suchych liści. Bardzo ciasno skadrowany portret dziewczyny, niewymuszenie spoglądającej na nas przez rozmywające się w nieostrym pierwszym planie trawy. To oczy dziewczyny, niepewne, smutne, są tematem tego obrazu, razem ze słonecznym światłem ogrzewającym jej policzek i modernistycznie ścięte włosy. Tak naturalnym i nowoczesnym portretem w ówczesnej Polsce fotograf mógł przebijać się w prasie codziennej, a nie fachowej, ani na salonach wystawienniczych. O naturalny, zgodny z możliwościami nowej techniki portret, nawet w teatrze, bohater tego odcinka czytania fotografii, Konrad Hoffman, walczył w 1934 roku w fachowym Fotografie Polskim, a był dowcipnym publicystą. Pamiętam, że dokonując z loży zdjęć Hamleta udawało mi się pracować niepostrzeżenie. Miałem już kilka dobrych zdjęć, kiedy aktorka grająca rolę Ofelii spostrzegła nagle wycelowane na nią oko aparatu i momentalnie zamarła. Wiedziałem, że zdjęcie takie będzie sztuczne. Przyzwyczajona do czapeczki obiektywów w zawodowej kamerze, nie wiedziała, że posługuje się nowoczesnym aparatem zdolnym chwycić każdy jej najżywszy choćby ruch. Czekałem, aż minie jej chęć pozowania i wtedy dokonałem zdjęcia. W rezultacie biedna Ofelia z mojej winy oszalała o kilka sekund później, niż to wypadało jej z roli napisanej ręką genialnego Szekspira. Jednak nawet prasa popularna stopowała w Polsce swobodę fotografa. Oto seria portretów aktorki i tancerki Heleny Grossówny. Hoffman zrobił je w 1933 roku. Gdy spojrzeć, które z nich poszły do publikacji, to widać, że odbiorca polski dyktował wstrzemięźliwość w nowoczesnych zapędach. Choć oba wydrukowane zdjęcia pokazują aktorkę i tancerkę dynamicznie, przechyloną do tyłu lub w bok, niemal w ruchu.
Światowid dołożył przesłodzoną koloryzację czarno-białego oryginału. Zaróżowił tło. Ujęcia najbardziej nietuzinkowe, kiedy uśmiechnięta Grossówna wychyla się do przodu albo zajmuje w kompozycji obrazu nawet nie jego połowę, w dodatku mocno przesunięta na bok wobec osi, a zwłaszcza gdy fotograf ujmuje ją nieco od dołu, ciasno kadrując pod światło, które prześwituje spod strusich piór, co daje wrażenie naturalności, nie jak w wystudiowanych statycznych portretach div. Takie ujęcia edytorzy odłożyli do archiwum. Z 1935 roku pochodzą portrety zdumiewająco swobodne w porównaniu z innymi publikacjami w polskiej prasie. Wszystko oparte na skosach. Sylwetka kobiety w jesieni nasuwa myśl o latach 70. XX wieku. Zmarszczki na twarzy w grymasie, na portrecie charakterystycznym, współczesność. Te zdjęcia ukazały się jednak w piśmie wydawanym przez firmę fotograficzną. Hoffman zmarł po wydaniu pierwszego numeru. W trzymaniu się najnowszych możliwości techniki jako drogi do najlepszej fotografii Hoffman nie był ortodoksyjny. Pisał o nadprodukcji w fotografice, czyli fotografii artystycznej. Znieść tę nadprodukcję, uważał, dałoby się przez eliminację tych, którzy nie potrafią poruszać się w znanych od dłuższego czasu technikach szlachetnych. Przetłok, guma czy bromolej pozwoliłyby nam lepiej zorientować się w istotnych wartościach kulturalnych, estetycznych czy artystycznych nowych fotografików i w umiejętnie przeprowadzonej eliminacji wyłączyłyby pseudotalenty. Techniką przetłoku Hoffman wszedł na scenę fotografii artystycznej. To była teka toruńska. Przy okazji swej wystawy indywidualnej w 1932 roku powiedział: 3 lata studiów nad architekturą Torunia dały mi kilkaset zdjęć. Korzystał z nich z powodzeniem, obsyłając salony artystyczne i prasę ilustrowaną. Właśnie wersja artystyczna była wykonana w przetłoku, rozrzedzającym kształty i podkreślającym ziarno obrazu z negatywu. Tak wygląda pierwsze zdjęcie Hoffmana wydrukowane w czasopiśmie fachowo-artystycznym z tej teki, w Starej Uliczce, z roku 1928. Zrobiło wrażenie w kręgach polskich fotografów artystów. Redaktor, który je przyjął, Tadeusz Cyprian, został do końca promotorem kariery Hoffmana. A w latach 1933 do 1935 razem byli korespondentami polskimi z Poznania dla renomowanego czasopisma fotografii artystycznej austriackiego Die Galerie.
Na nas dzisiaj z serii Teka Toruńska zdecydowanie większe wrażenie robią zdjęcia bromosrebrowe, czyli w uproszczonej, najpopularniejszej technice fotografii XX wieku. Przemawiają wartością pięknego, czystego obrazu dokumentalnego. Zdjęcia z Torunia na rozkładówce w Światowidzie z 1933 roku przykuwają uwagę doskonałym wykorzystaniem światła i nieskazitelną grafiką obrazu. Miał jakiś kompleks. Nie pozwalał się fotografować i nie zostawił autoportretów. Jego podobiznę utrwalił tylko rysownik poznański, karykaturzysta Henryk Smuczyński. Tyle, że niedopowiedzianą, w ujęciu z boku i od tyłu. Patrząc na nią, trudno uwierzyć, że sportretowany był postaci małej i niepozornej, bardziej, że niezwykłej i charakterystycznej, jak wspominał współpracownika redaktor czasopisma Tęcza. Mocny kark i silnie zarysowana szczęka. Bije z nich zdecydowanie. W książce z 2019 roku rzuciłam określenie genialny Hoffman. Dysponując dziś dużo szerszym materiałem, potwierdzę, w środowisku Poznańskiego Towarzystwa Miłośników Fotografii na pewno. Syn kelnera, rocznik 1909. Zaczął robić zdjęcia podobno jako czternastolatek, jednak naprawdę poważnie w 19. wiośnie życia, gdy podjął decyzję, by w latach 1929 do 1930 pobyć w Berlinie na studiach fotograficznych. Urodził się jako Konrad Hoffman przez 2 N w Gnieźnie, wtedy Gnesen, skąd pochodziła matka. Ojciec ściągnął ją najpierw do Poznania, wtedy Posen, potem przeprowadzili się do jej miasta. Zajmowali mieszkania w przyziemiu, czyli tańsze. Nie przelewało się. Konrad był pierworodnym. Po narodzinach i śmierci kolejnego syna Hoffmanowie wrócili do Poznania. Tam urodziła się w 1912 Aleksandra, potem najmłodszy brat. Trwała pierwsza wojna światowa. Kiedy ojca drugi raz zabrali do wojska w lipcu 1918 roku, osamotniona matka z dziećmi wróciła do Gniezna. Tam Konrad skończył gimnazjum. Miał ruchliwe dzieciństwo i takie miał całe krótkie życie. W odrodzonej Polsce Hoffmanowie trafili do Torunia. Stąd ta teka toruńska pierworodnego. A później portrety Heleny Grossówny, dziewczyny z Torunia, młodszej od niego o 5 lat. Niesłychanie uzdolniona, żywe złoto. Skończyła szkołę baletową, po czym dokształcała się we Francji i Włoszech, została prima balleriną w Teatrze Wielkim w Poznaniu. W 1932, odkrywając w poznańskim kabarecie Różowa Kukułka nadzwyczajny talent aktorski.
Była bezpretensjonalną córką rzeźnika. Czy dlatego tak dobrze zrozumiała się z synem kelnera? On też parł do przodu, do umiejętności. W 1929 roku pojechał przecież dokształcać się w Berlinie. Zwłaszcza w nieopublikowanych zdjęciach Grossówny uderza nowoczesność. Żadnej sztampy, skośne kompozycje, naturalność ujęcia, bliskie kadrowanie. Tu się czuje kontakt z fotografią niemiecką doby Republiki Weimarskiej i w ogóle z międzynarodową awangardą, której czteromilionowy Berlin był w latach 20. XX wieku stolicą. Hoffman musiał widzieć tam potężną wystawę międzynarodowej awangardy fotograficznej i filmowej Film und Foto, tak zwanej FiFo, która miała między innymi osobne działy twórców amerykańskich i rosyjskich i z niemieckiej szkoły Bauhaus. Pokazano ponad 1000 prac, za którymi stało 218 najgłośniejszych wówczas nazwisk ze świata. Wystawę w Berlinie otwarto w październiku 1929 roku. Hoffman został w metropolii do 1930. Grossównę pokazał m.in. gdy wsiada do pociągu. To, jakby dziś powiedzieć, lokowanie produktu. Trzyma numer Światowida. Na zdjęciu jest też jej odręczna dedykacja dla czytelników z artystycznej włóczęgi. Pozostałe portrety to owoc pracy w studio. Właśnie już studio, a nie atelier. Widać tę różnicę. Sama Grossówna wypłynęła na szerokie wody. Między 1935 a wybuchem wojny 1939 zagrała w 16 filmach, uwielbiana przez publiczność. Hoffman już tego nie zobaczył. Zdążył natomiast sam zacząć kręcić filmy. Zapewne tylko reklamowe, był operatorem. Właśnie przy kręceniu jednego z nich spadł z wysokości gdzieś na Helu i zmarł w wyniku krwotoku wewnętrznego. Nie udało się go zatamować, ponieważ ten mocny człowiek chorował na hemofilię. Był lipiec 1935 roku. Miał 26 lat. Jego zdjęcia ukazywały się jeszcze przez kilka miesięcy.